Zastanawiałaś się kiedyś, jak wstajesz rano? Czy to wstanie wygląda tak, że budzik jest na ostatnią chwilę, wstaję, pierwsze co mam, to mam komórkę, więc już wchodzę w życie nie swoje, tylko kogoś innego, siadam, cały czas jestem w komórce, więc już moje ciało wchodzi w stan gotowości, czyli to, że co się wydarzyło na świecie, kto do mnie napisał, kto nie napisał, już, już wrzucam się w pośpiech. Ten pośpiech powoduje, że moje ciało już wchodzi w stan walki, czyli się kurczy w sobie, no i potem idę się ubierać. I teraz co się zatem dalej dzieje? W pośpiechu zaczynam się ubierać. Jak się ubieram, to zaczynam ja dopasowywać się do ubrania. Odruchowo zazwyczaj sięgamy po te stałe, standardowe zestawy ciuchów, jak nie mamy czasu, więc wchodzimy w spodnie, A K, za ciasne. Co ja robię? Nie zmieniam spodni, tylko oczywiście wciągam brzuch, bo już jestem na nakręceniu, już moja głowa jest dwie godziny do przodu, co się za chwilę stanie. Koszula, a dobra, wkładam koszulę za ciasna, nieważne, to się trochę przygnę, trochę schowam. Kobiety często chowają pierś, bo wtedy, aha, dobra, żeby nie było tutaj rozchodzących się guzików. Oczywiście do dżinów świetnie pasuje szpilka, tylko nikt się nie zastanawia, że w tej szpilce jesteś cały dzień. Ściśnięte stopy, kompletnie zmęczone, napięte. Jak masz ściśnięte stopy, napinają ci się cały czas nogi. Więc znowu kolejna rzecz, która powoduje, że twoje ciało jakby wciąż stwarzasz mu kompletny dyskomfort. Faceci oczywiście często lubią się pakować w za wąskie spodnie, bo teraz jest modne i te za wąskie spodnie powodują, że co chwila się poprawiają, e, trudno jest za-, założyć nogę na nogę, trudno jest usiąść wygodniej, tu mnie pije, tam mnie pije, tu muszę wciągnąć, tam się przesadzić. Cały czas jesteśmy w dyskomforcie, cały dzień. A co by było, gdybym nastawiła sobie budzik? A co by było, gdybym nastawiła sobie budzik piętnaście minut wcześniej? Bo w końcu pośpiech upokarza. Czyli wstaję te piętnaście minut wcześniej po to, żeby nie sięgnąć po tę komórkę, niech ona będzie tylko moim budzikiem, jak musi, ale po to, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, jak ja się dzisiaj mam? Czy mam kaca? Czy mam okres? Czy się pokłóciłem z żoną? Czy po prostu mam gorszy dzień? A może mam świetny dzień? Jak moje ciało się z tym czuje? Na jaki ciuch mam ochotę, ale też jak ja w tym ciuchu się czuję? Czy ja muszę się do niego dopasować, czy właśnie mam bolący brzuch, wystający, okej, wkładam sukienkę, która go przykryje, a nie na siłę zapakuję najwęższe spodnie. E, może nagle poczuję, że moje stopy są zmęczone i potrzebują luźniejszych butów. Wiesz, jak zaczniemy o tym myśleć każdego dnia i być uważnym na siebie, tak naprawdę też czułym dla siebie, po prostu zaopiekować się sobą, bo nikt tak jak ja sama nie zaopiekuje się mną, bo nie wie, co jest dla mnie dobre, to ciało zaczyna nam podpowiadać, że te buty są za małe, że ten rozmiar trzydzieści osiem słabo, może warto na czterdziestkę.
I tak naprawdę wtedy może trzeba będzie wymienić garderobę. Ale znowu to ja tworzę swoje życie, to ja decyduję o tym, w czym mi jest wygodnie, to ja sprawiam, że żeby być królową, ja dobieram swoje szaty. Więc może warto.